Dzień dobry. Dostałem takie pytanie i chcę na nie odpowiedzieć, w jaki sposób czat może służyć jako źródło odpowiedzi na pytania. I jest to bardzo proste, trzeba tylko mieć kilka takich, trzeba być świadomym kilku rzeczy. Zadam mu takie pytanie. Czy to prawda, że nie można być inwestorem fundamentalnym, kupować spółkę z ceną do zysku sto dwa? To jest pytanie z Twittera. <clears throat> Zobaczymy, co czat nam odpowie. Czat O jeden są różne. W większości możemy porównać, co odpowie ten, co odpowie O jeden. O jeden zwykle odpowiada znacznie lepiej, O trzy jeszcze, jeszcze lepiej. Ale zobaczmy, co nam odpowie O jeden. On jest powszechnie dostępny. Chwilę musi pomyśleć. Kombinuje, kombinuje. Bla, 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 bla. Dobrze. I jest odpowiedź. Nie jest to prawda, że nie można być inwestorem fundamentalnym, jednocześnie kupować spółkę z bardzo wysokim wskaźnikiem P, na przykład sto dwa. Wysoki wskaźnik cena do zysku jest często charakterystyczny dla spółek wzrostowych, które reinwestują zyski w rozwój i szybki wzrost przychodów. Czyli zostawimy, kupujemy spółkę z wysokim wskaźnikiem, bo liczymy na to, że ona bardzo wzrośnie, kiedyś nam bardzo fajnie zapłaci. Teraz jest napisane tutaj, wyjaśnione kontekst. On wyjaśnia kontekst. Czym jest inwestowanie fundamentalne? <clears throat> Co mo-, co, co może oznaczać wysoki wskaźnik cena do zysk? Co może oznaczać? Wysoki potencjał wzrostu, spółki innowacyjne, technologiczne mogą mieć wysokie, rynek oczekuje wówczas silnego wzrostu. Etap rozwoju spółki, młodsze przedsiębiorstwa, czyli mamy nadzieję na to, że kiedyś je lepiej skapitalizujemy. Wysokie oczekiwania inwestorów, jeżeli rynek spodziewa się, że spółka będzie liderem w swojej branży, analitycy oraz inwestorzy mogą być gotowi płacić wysoką cenę w stosunku do aktualnych zysków. Przykłady: Amazon, Amazon przez długi czas był notowany z bardzo wysokim price to earning ratio. Inwestorzy fundamentalni dysponowali ogromną skalę, dostrzegali ogromną skalę wzrostu. Spółki biotechnologiczne. Na co zwracać uwagę? Przyszły wzrost, stabilność przychodów, konkurencyjność branży, marża, struktura i tak dalej. Podsumowanie. Wysokie P E samo w sobie nie dyskwalifikuje. Ważne jest, żeby zrozumieć źródło wzrostu. Podejście fundamentalne nie ogranicza się do niskiego P do E. Można być inwestorem fundamentalnym, kupować spółki z wysokim P do E, o ile analiza jest poparta solidną analizą przyszłych perspektyw i rozwoju biznesu. Z bardzo prostego pytania, z bardzo prostego stwierdzenia dostaliśmy odpowiedź, dostaliśmy kontekst, dostaliśmy przykłady, dostaliśmy na co zwrócić uwagę, jeżeli chcielibyśmy to zrobić, bo on przypuszcza, że może byśmy chcieli, i Podsumowuję jakimiś tam bardzo fajnymi uwagami, na co zwrócić uwagę. Także biorąc pod uwagę tą odpowiedź, no jest to odpowiedź na, jest to po prostu odpowiedź na szóstkę. Jeżeli mamy jeszcze jakieś dodatkowe pytanie, no tak sobie pomyślałem, o czym świadczy wysokie price to earnings spółki. Zobaczymy, co nam odpowie. Chwilę sobie pomyśli. Jest, jest tutaj odpowiedź bardzo fajna. W dużych oczekiwaniach co do przyszłego wzrostu, inwestycjach w rozwój, które dzisiaj obniżają zyski, bo spółka bierze, bierze pieniądze i po prostu je reinwestuje. Wysokiej ocenie jakości zarządu, stabilności biznesu, możliwym przewartościowaniu, błędy wyceny przez rynek. Yy, czyli dostaliśmy bardzo fajne, bardzo fajne odpowiedzi na bardzo wysokim poziomie. Mówię, im wyższy model, tym jest to odpowiedź lepsza, więc skoro tak, i spróbujmy teraz zapytać model mini high. Ok, zobaczymy jeszcze raz, zadamy to samo pytanie i co będzie. Jaka będzie odpowiedź? Z tym, że nie sądzę, żeby było jakoś specjalnie się różniła, dlatego że mm, to jest taka wiedza ogólna. To jest po prostu wiedza ogólna. Jeżeli jest coś... O, <laughs> to w ogóle po prostu... <laughs> Jak widać, z wiedzy ogólnej nie musiał dużo, tu, tutaj myślał, myślał, myślał. Tam to widać, że słabszy model jest, lepiej rozumie, o co nam chodzi i a tutaj bardzo takiej skomasowanej formie odpowiedział. Podsumowując, <clears throat> trzeba uważać na kilka rzeczy. Miałem taki przypadek, że y, potrzebowałem cytatu. Y, On mi ten cytat podał, ale ten cytat wydał mi się taki troszeczkę dziwny, taki po prostu troszeczkę za dziwny, więc poprosiłem o źródło, podał mi Wall Street Journal. No to poprosiłem o konkretny artykuł, w którym to było napisane. Jestem subskrybentem, starałem się znaleźć ten artykuł chyba przez dziesięć minut. Powiedziałem, że jest usunięty, że nie ma go tam. Podał mi oczywiście imię, nazwisko autora. Przeszukałem e, archiwalną sieć, to znaczy ten archives kropka org. Tam też tego nie było. I trzy czy cztery razy mi podawał, nawet link mi podawał i jeszcze do tego archive kropka org też mi podawał. I w końcu zrozumiałem, że on mnie po prostu zrobił w balona. On mnie naciągnął, wymyślił cytat i podał mi link. Nie mogłem tego znaleźć, po prostu takiego artykułu nie było, bo sprawdziłem, co ta osoba napisała w tym, w tym i był przed tym dniem, był po tym dniu, a tego artykułu w tym momencie nie było. Więc trzeba mieć świadomość tego, że prawdopodobnie wynika to z tego, żeby zadowolić klienta i czat stara się jak najbardziej, więc będzie czasami po prostu zmyślał. Będzie to kiedyś usunięte. Na razie myślę, że ma to o tyle sens jakby tego narzędzia, że on stara się zadowolić klienta, a Yy, używałem rozmaitych, mam też u siebie takie ograniczone wersje i takie, które są, znaczy po prostu inne, i kultura pracy z czatem jest, jest na bardzo wysokim poziomie. DeepSeek jest tutaj jeszcze lepszy, jeszcze lepiej, jeszcze fajniej odpowiada, ale to z zupełnie innego powodu. Natomiast bez tego odpowiedzi są strasznie takie mechaniczne i po prostu mm, to jest zawsze taka coś za coś, prawda? Targowanie się pomiędzy jakością odpowiedzi, a tym, że czasami będzie kombinował i jakieś głupoty wymyślał. Trzeba po prostu tylko o tym wiedzieć i wszystko sprawdzać, więc może halucynować, żeby zadowolić klienta, natomiast jest to mało prawdopodobne, gdy pytamy o wiedzę ogólną. Znaczenie wskaźnika P do E to jest wiedza ogólna, więc tutaj raczej nie będzie, nie będzie jakichś kombinacji wymyślał. Jeszcze nie może być takim stuprocentowym, w stu procentach doradcą inwestycyjnym, ale moim zdaniem może, jeżeli spełnimy pewne dodatkowe warunki i wtedy staje się takim doradcą, doradcą bardzo dobrym, trzeba tylko zwracać uwagę na parę rzeczy istotnych. To tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Pozdrawiam z Londynu, zapraszam do subskrypcji, bo będziemy publikować dużo ciekawych rzeczy, których po prostu nie ma nigdzie w tej chwili, nigdzie łamane przez nigdzie, ewentualnie są w dużych funduszach i tam są opracowywane nowe metody inwestowania. No dobrze, ale to tyle na dzisiaj. Zapraszam do subskrypcji i do miłego usłyszenia.